Hannah Arendt. Poznaj kontrowersyjną kobietę, która starała się zrozumieć, jak działa mózg nazisty. Urodziła się w 1906 roku w Hanowerze, w rodzinie niemieckich Żydów. Pomimo rosnącego antysemityzmu w Niemczech, właśnie tu postanowiła kontynuować studia. W 1933 roku Arendt została aresztowana za działalność w charytatywnych organizacjach żydowskich. Po wyjściu z więzienia wyjechała do Francji. Po wojnie zajmowała się badaniem systemów totalitarnych i zbrodni nazistowskich. W 1961 roku relacjonowała proces niemieckiego zbrodniarza wojennego Adolfa Eichmanna. Pisała o banalności zła. Próbowała wytłumaczyć, jak pozornie zwykły człowiek, jakim był Eichmann, mógł stać się zbrodniarzem wojennym. Według Arendt Eichmann stał się narzędziem ideologii nazistowskiej jedynie dzięki swemu bezwarunkowemu posłuszeństwu. Jej wypowiedzi wywołały kontrowersje. Praca Arendt miała wpływ na rozliczenie się z nazistowską przeszłością.